Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, zwołaliśmy konferencję prasową dotyczącej przyszłości edukacji zawodowej w Polsce na przykładzie powiatu ełckiego na Warmii i Mazurach. Ełk, małe miasto powiatowe, 57 tysięcy mieszkańców. Rządzi Platforma Obywatelska, tak jak w Polsce rządzi premier Donald Tusk, który 2 lata temu zadeklarował, że polskie szkolnictwo zawodowe będzie na nowoczesnym, wysokim poziomie europejskim i że szkoły zawodowe będą liczne i będą miały klasy zawodowe nowoczesne i pełne uczniów. Ale tak się nie stało. Szanowni Państwo, ze mną są tu przedstawiciele Zespołu Szkół Mechaniczno-Elektrycznych. Szkoła, która istnieje w Ełku 67 lat, z tradycjami, z kadrą doświadczoną, z kadrą pedagogiczną, z kadrą zawodową, a zarząd powiatu ełckiego przy współudziale Platformy Obywatelskiej i starosty Krzysztofa Piłata podejmuje decyzję o reformie szkolnictwa zawodowego i zamiast na podstawie doświadczonych ludzi, szkoły z tradycjami, obok tworzy nie wiadomo, nikomu nieznany twór i tworzy nową jednostkę edukacji zawodowej. Ja specjalnie poprosiłem moich gości z Ełku, jechali 300 kilometrów, pani wicedyrektor Zespołu Szkół Mechaniczno-Elektrycznych i uczniowie tej szkoły, którzy za 2 lata będą absolwentami, jeżeli będą absolwentami, tu będę kierował pytanie do zarządu powiatu i do starosty, który wbrew decyzjom premiera prowadzi swoją politykę, o to, żeby przedstawić, w jaki sposób zarząd Platformy na Warmii i Mazurach likwiduje edukację zawodową na Warmii i Mazurach. Proszę bardzo, pani dyrektor, parę zdań.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Generalnie jesteśmy przeciwni tej reformie, akurat tej reformie w takiej postaci. Z tego względu, że to, co starostwo proponuje, jest to rozwiązanie zespołu szkół mechaniczno-elektrycznych w Ełku, szkoły, tak jak tutaj pan poseł podkreślił, z tradycjami, oraz rozwiązanie Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego w Ełku i na podstawie tych dwóch jednostek utworzenie znów zespołu szkół mechaniczno-elektrycznych w Ełku. No, jaki sens jest tworzenia jednostki, która już generalnie istnieje? Mówi się, że w statucie ta jednostka będzie Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Mówi się o konsolidacji zasobów, ale no my tak nie do końca jesteśmy co do tego przekonani, z tego względu, że Niby w tym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego dalej będą na przykład pracownie budowlane, ale już kształcenie w branży budowlanej będzie się odbywało w innej placówce. Z założenia Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego powinno skupiać kształcenie również ustawiczne. W Ełku nadal to kształcenie ustawiczne będzie rozsiane po innych jednostkach. Starostwo mówi nam, że przy utworzeniu tego centrum, za utworzeniem tego centrum będą szły nakłady finansowe, bo ustawa to gwarantuje. A to wiemy o tym, że to jest nieprawda. Nie ma nakładów finansowych, ani ustawa tego nie gwarantuje, ani nie ma takich nakładów finansowych w budżecie powiatu, żeby w tej chwili cokolwiek wyremontować, wybudować. Są plany, ale to są plany. Tutaj w tej chwili projekt jest na około 40 milionów. Starostwa tego nie stać na wybudowanie czegoś takiego. Także jeżeli o to chodzi, my naprawdę chcielibyśmy, żeby reforma, którą starostwo chciałoby wykonać, była przemyślana i zaplanowana na kolejne lata. W tej chwili nie ma strategii wieloletniej. Mówi się tylko o roku 2014, a co będzie dalej? No przecież jesienią są wybory samorządowe i może władza się zmieni, będzie miała jakiś inny, może lepszy pomysł. Tego nie wiemy. Po prostu nie wiemy, co będzie czekało nas w kolejnych latach, jakie będą te lata następne. I tego się generalnie najbardziej obawiamy, że to rozwiązanie to w latach kolejnych może być dla nas likwidacja. Po prostu.
Szanowni Państwo, żeby nie być gołosłownym, że my rzucamy słowa na wiatr, proszę bardzo, przedstawiciele młodzieży, młodych ludzi, młodego pokolenia, którzy tak naprawdę nie wiedzą, jaka ich przyszłość będzie. Nie wiedzą, premier im zagwarantował 2 lata temu, 2 lata szkoły, a dzisiaj młode pokolenie dowiaduje się, że do likwidacji, wy jesteście niepotrzebni. No to ja mam pytanie, panie premierze, czy młode pokolenie jest niepotrzebne? Czy edukacja zawodowa, mechanik, elektromechanik, ślusarz, elektrodrążacz niepotrzebni są w polskiej gospodarce? Proszę bardzo, parę słów koleżanka, która tak naprawdę reprezentuje młode pokolenie i oni tak naprawdę między sobą rozmawiają.
Witam serdecznie. Ja chciałam tylko powiedzieć, że chcielibyśmy skończyć szkołę, którą zaczęliśmy, a teraz nasz mechaniak jest rozwiązywany i nie wiemy, co dalej będzie z nami. Zabiorą nam nauczycieli, którzy od początku uczą nas do matury, do egzaminu zawodowego, a co będzie na naszym świadectwie, to sami nie wiemy, bo mechaniak obecnie jest bardzo znany na rynku w Ełku i dostać pracę jest bardzo łatwo, a potem stworzą jakiś nowy twór i pracy możemy nie dostać po prostu. I tego się obawiamy, że po prostu nie będziemy mieli co ze sobą zrobić i będziemy musieli nawet wyjechać z kraju. Takie jest nasze stanowisko. Po prostu się boimy.
Panie premierze, przywiozłem dla pana i dzisiaj wysyłam do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów 2 lata temu podczas 65-lecia powstania Zespołu Szkół Mechaniczno-Elektrycznych otrzymałem medal. Medal własnoręcznie zrobiony przez uczniów Zespołu Szkół Mechaniczno-Elektrycznych. Dla mnie to jest cenne, ponieważ jestem absolwentem tej szkoły. Ja w latach 80., na początku lat 90. kończyłem tą szkołę z nadzieją o przyszłości, z nadzieją o możliwości rozwoju. Mi się udało. Dzisiaj jestem tutaj i mogę w ich imieniu młodego pokolenia, ale nie tylko uczniów, ale i ciała pedagogicznego, fachowców, którzy kształcą, stanąć w obronie. Ale widzę, że pańscy koledzy z Platformy Obywatelskiej w Ełku i na Warmii i Mazurach nie potrafią. I to dzisiaj wysyłam do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, panie premierze, z listem otwartym, żeby pan się zastanowił, czy pan chce budować edukację zawodową i rozwijać edukację zawodową w Polsce.